Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie nowym Lamborghini. RLEXCHANGE, strona, dzięki której z łatwością kupisz itemy oraz kredyty w grze Rocket League. Na każdą platformę i z wieloma metodami płatności. Z kodem BRUZ otrzymasz 3% zniżki na każde możliwe zamówienie. Link do strony w opisie. No i standardowo, żeby zakupić nasz przedmiot, przejdziemy sobie do sklepu Lamborghini, wejdziemy sobie myk. I jeszcze najpierw wesprzemy twórcę, wpiszemy Bruzuwa, no i super. I teraz możemy kupić zestaw Lamborghini, no i dostajemy nasze Lambo, ok, dla wszystkich, no i za chwilę sobie je przetestujemy, ale wygląda kozacko. Moi drodzy, jak Lamborghini, no to tylko takie kolorki, oczywiście pomarańczowy i zielony, takiej do fury sobie zrobimy i słuchajcie tego dźwięku, tej fury. No śmiga, nie? Śmiga. Mam nadzieję, że wrzucimy ten piąty bieg w meczu. I moi drodzy, co wam chciałbym powiedzieć? Przetestujemy oczywiście sobie tą furę. Zaraz, o, szybko sprawdzę hitbox, jaki ma ta furka. I już, moi drodzy, wiem, że to Lambo ma hitbox do minusa, także no nic w sumie nowego. No i to Lambo wygląda tak, ale moi drodzy, przejdziemy sobie standardowo, zagramy sobie dwie albo trzy gierki, dwójki i jedynki, chyba że będzie bardzo fajna gra na trójkach, bo te trójki to, no moi drodzy, w ostatnim czasie nie oddają. I co wam chciałbym powiedzieć? Tydzień przerwy, przepraszam was najmocniej za ten tydzień przerwy. Komentowane było w Warszawie ten turniej Bilauda. Oczywiście wygrał Nuxi z Wejrem i Azą, także gratulacje dla nich. Mam nadzieję, że oglądaliście z moim komentarzem, jeżeli nie, no to szkoda, was trochę ominęło. I co? Przejdziemy sobie do za chwilkę rozgrywek. Autkiem, no to się na razie się jeździ, ale to test będzie później. Na razie chciałbym się wam wygadać. Moi drodzy, zdałem. Technik informatyk, proszę państwa. Oficjalnie jestem technikiem informatykiem. Praktyka E08, E09, teoria, zdane wszystko. Także moi drodzy, zajebiście. Teraz tylko, moi drodzy, napisać dobrze matury, do nich się przygotowuję mocno. No i w maju jestem wolny jak tak, także mam nadzieję, że więcej wtedy będzie odcinków częściej, no bo teraz widzicie, no, tydzień przerwy, kim ja jestem, kim ja jestem? Kiedy ostatni raz ja miałem tydzień przerwy? No chyba z rok temu, coś w tym stylu. Także, moi drodzy, przejdziemy sobie jako tego do testu, wygadałem się, mam nadzieję, że jakoś tam możemy, popiszemy sobie jeszcze w komentarzach czy coś, no bo standardowo ja te komentarze czytam, mimo że może nie myślicie, że nie czytam czy coś, ale naprawdę czytam sekcję komentarzy wszystkie, także przejdźmy sobie do gierek. Zobaczcie, mamy meczyk o rangę na trójkach, także możemy sobie sypnąć ten meczyk o rangę na trójkach tym Lambo, a ja sobie zacznę robić nieco fliczki, no i zobaczymy, jak się klei. Oczywiście pad ten od Thrustmastera, widzicie, że macie tutaj overlay już odświeżony, żeby nie było żadnych niedomówień, to od razu jest przygotowane wszystko.
Autkiem powinno się teoretycznie grać tak, jak się gra Dominusem. Powiem wam, że na razie wrażenia są takie, że mam totalne gówno w teamie, <laughs> więc wydaje mi się, że ten meczyk nie wleci na żadnego YouTube'a. Nawet mi się strasznie nieprzyjemnie mi się ten mecz gra. No zobaczcie, zobaczcie, że ja sam zostaję w defensywie, mimo że miałem dwóch przed sobą, a oni polecieli na piłkę, także no widzicie, trójki naprawdę się bardzo ciężko nagrywa, jeszcze szczególnie, że nie gram hitboxem do minusa na co dzień i tak dziwnie mi się gra. Dziwnie mi się gra, musiałbym jeszcze chwilkę pokopać w piłę, ale na chwilę obecną, no właśnie, o tym mówię. Właśnie o czymś takim mówię. Dlatego, moi drodzy, przejdziemy sobie płynnie do dwójek. <laughs> Co oni robią? Co to jest w ogóle? <laughs> Co oni robią? Focus and do something. Pierwsze wrażenia, widzowie, są tragiczne z uwagi na to, że <laughs> mamy teammate'a, jakiego mamy. I tak wyglądają, moi drodzy, trójki na tym poziomie, także no, tragedia. Także, moi drodzy, jeżeli ja nie wrzucam wam trójek i mówię, że są tragiczne, to zważcie na to, że one naprawdę są tragiczne. Przejdziemy sobie do dwójek. I tu faktycznie przejdziemy do tekstu, bo tym autkiem teraz te trójki, z uwagi na moich teammateów, na wszystko grało mi się tragicznie. Sami zobaczycie. Czy sami widzieliście, co tam się działo. 1760. Poczujemy sobie jeszcze piłkę trochę na freeplayu. Szczerze, oczywiście standardowo muszę wam powiedzieć moje zdanie, tym autem w życiu nie będę grał. Jest ono znowuż w formie ciekawostki. Ja mam w ogóle wrażenie, że te wszystkie auta to wychodzą takie na moje w formie ciekawostki. Ze względu na to, że ja preferuję hitbox Octane'a, ja preferuję hitbox Fenka, ja preferuję hitbox troszkę wyższy. No i tutaj jak fliczki się robi fajnie, wszystko się tam, no coś tam siada, no to z uwagi na to, że to auto jest płaskie, a większość tych aut, które wychodzi, to albo są płaskie, albo ostatnio wyszedł Nomad, no to nie będę po prostu nimi grał. Ale przejdziemy sobie do dwójek. Jesteśmy na dwójkach w ogóle na Grand Championie 3. Więc w porządku, podjedziemy sobie do tej piły, przebijemy gościa do lewej strony i tutaj już mi się przyjemniej gra. W sensie, no nie wiem, sam fakt, wydaje mi się, że to też o psychikę chodzi. Sam fakt tego, że przeczuwam, że nie będzie się działo tyle młyny, no to już jakoś to fajniej na mnie oddziałuje. Mamy strzał na bramę, bramy nie ma, gościu mi to poda raczej. Zrobimy sobie z nim 50, w porządku, podamy jeszcze to do środka. Kurde, jakby tam był teammate, to by to oddało. Spirit teraz, myk. Sam to zagra, sam zagra na backboard.
I ze strzałem mamy 1-0. No tutaj taki mocno się musiałem przymierzyć, ale fajne, fajne podanie z jego strony. Jeszcze wiecie, widzicie, że nie wiem, czy skumaliście, ale jest nowy overlay. Ogarniam sobie już tego pada, już w porządku mi się pyka. Oczywiście zapraszam was na streamy na Twitchu. Ostatnio wbiliśmy 130 MMR-a na plus i... No i co wam muszę powiedzieć, to jeszcze zrobiłem przy okazji streamka z matmy, z tych zadań, które katuję sobie ostatnio, planimetrię ostatnio katuję, także no, trochę było nauki, ale my wróćmy do tego spotkania, bo teraz gościu nam, o, wali fliczka. Musimy zrobić save'a, gościu ze strzałem, znowuż to obronimy, no i co, mój teammate nie podjeżdża, wiedziałem, że rywal to nam poda, więc i tak się ustawimy tutaj. I myk ze strzałem. Ajajaj, dobry save'ik. Spirit jeszcze jakby mógł to hitnąć, to by było nieziemsko, tylko teraz tego gościu tego nie trafi, no to oddamy po prostu strzał. Dobry save'ik z jego strony, spróbujemy bumpnąć. Nie, nie dojedziemy do tego typka. Dobry challenge znowu ze strony Spirita. No ten Spirit dobrze sobie pogrywa. Sfejkujemy, sfejkujemy, bo jestem lastem. O właśnie. I czekaliśmy na właśnie takie podanie, przebitka nad rywalem. Ajajaj, widzisz, myślałem, że skoczy, że na to skoczy i będzie brama. No niestety piłka obok, schallenge'ujemy to sobie, spróbujemy bumpnąć jeszcze rywala, super. I mój teammate na spokojnie odda strzał od razu, to nie było jakieś wybitnie mądre. No i dobra, zostawimy to, zostawimy to i cofniemy sobie do budy. Okej, nie wiem, czy go bumpnę, nie bumpnę go, a tego bumpnę, tego też nie bumpnę. Dobrze, że Spirit skoczył, fajnie, dobra, świeża reakcja. Git, jeszcze jakby on mógł challenge'ować, nie challenge'ował, więc my sobie zrobimy save'a i zagramy do środka nieco, flikniemy tego rywala i w porządku to siadło. Znowuż te fliki, tak jak wam mówię, te fliki są faktycznie no dobre, na dobrym poziomie ze względu na, oj, ze względu na to, że to jest hitbox do minusa i widzisz, dostaliśmy bumpa i jest 1-1 mój. No niestety, mogłem uniknąć tutaj Spirit, nie wiem, gdzie w ogóle chciał lecieć, ale nic się nie stało, podjedziemy do tej piły, podjedziemy sobie do niej i dobra, no i mamy 2-1, fajnie, dobry follow Spirita, zajebiście to poszło, zajebiście to poszło. Szczerze, szczerze, kwadratowo mi się gra tym autem, nie czuję w ogóle, nie czuję tego flow, wiesz, nie czuję, żebym miał taką kontrolę nad piłką, ale to tak jak wam mówię, to jest ze względu na to, że to auto jest płaskie. On to challenge'uje? Mhm. Nie challenge'uje tego mój teammate? Dobra, git. Myślałem, że on jest, wiesz co, bardziej wysunięty i przez to miałem takie przeświadczenie, że to jego piłka. Zagramy sobie do niego wyżej. Okej, okej, on zagra na backboard. Ja muszę uciekać przed tymi demo, jakby on tu dubla zrobił. Myk.
Okej. Zrobimy sobie save'a. Podamy to dość... <gasps> I zobacz, ja takie miskliki czasami robię na tym padzie. Nie wiem, czym one są spowodowane. Dobrze Spirit zareagował. Chciałem podać do środka od ścianki, no ale się miskliknęło się. O, żeż ty, patrz, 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 podbito. Spirit. Pod nim zagrał. Myk do Spirita i teraz mamy szansę na gola. No niestety, nie będzie bramy. Co więcej, musimy to backpassnąć, żebyśmy tej bramki nie stracili. No i żyje, znaczy nie żyjemy, ale jakby nasza defensywa żyje. O to mi chodziło. Dobre, dobre 50. Spirit ładnie zagrał, inteligentnie. Okej, no to zagramy to sobie znowuż do defensywy, weźmiemy sobie stąd corner. Gościu skoczył, ale to nic. Bo jeżeli on to pinczuje, to Spirit nam teraz podaje i my mamy strzał na pustą naszym Lamborghini. Także 3-1. No i co mogę powiedzieć? Dwójeczki. W porządku fura, w porządalu, ale nie dla mnie, totalnie nie dla mnie. Nie czuję się na siłach, żeby móc grać tą furą. Przejdziemy sobie do jedynego oczywiście, no bo tam odzwierciedlenie poziomu trzymania piłki, skilla i tak dalej będzie w tym momencie największe, także tak. Mogliby dodać na przykład, wiecie co? Jakieś Japońce. Słuchajcie, jakby dodali Japońca takiego z Tokyo Drifta jakiegoś. O człowieku, o człowieku, jak ja bym tym grał, o człowieku. Nie no, nie grałbym tym, nie oszukujmy się, nie grałbym tym, nawet wtedy bym tym nie grał, bo ta gra, wiadomo, ma cieszyć, ale mnie cieszy wygrywanie, a jeżeli mnie cieszy wygrywanie, to gram czymś, co jest najbardziej kompetytywne, a te auta dla mnie są tylko i wyłącznie ciekawostką, także no, taki niejednogłośna, taka, jak to się mówi, niecodzienna opinia, mam wrażenie. A może codzienna, nie wiem jakie wy macie. Gramy na Moriego na jedynkach w tym momencie. Możecie dać znać w komentarzach, co sądzicie oczywiście, bo no, takie jest moje zdanie, no i tak. Mori ze strzałem, ale on tego totalnie nie wykorzystał. Jeszcze zagra sobie na corner, to ja mu to wezmę. Git. No to Mori musi cofnąć. Okej. No to skleimy sobie tą piłę. Okej. Ja zaczekam na niego. Ma drugą szansę od losu. O kurde. Dobra, <laughs> chciałem save'a zrobić jakiegoś niesamowitego. Nie, powinienem tam strzelać w tamtej sytuacji tutaj, ale się <laughs> rozbawiło mnie to, że Mori przegrał challenge i mimo, że nie nauczył się po pierwszym błędzie, challenge'ował jeszcze raz od razu. W sensie, to było tak głupie dla mnie. No i on to zrobił. Nie rozumiem tego, ale no okej. Okay. Nie wiem, czy strzelę. Dobra, <laughs> mamy to. 1-1, wygrany nieco challenge. No i co? Mori to mam wrażenie, że będzie taka rzucająca się małpka, a ja mam problem na kick-offach, bo to auto jest na tyle płaskie, że jestem, no, totalnie bity na tych kick-offach. Także musimy to sobie zbić do tej strony, nie dać się bumpnąć na spokojnie. No i dobra, i mamy piłę, i mamy piłę.
Przebitka przy Morim. I zobaczymy, co on zagra. No zagrał do mnie. Przebijemy nad Morim, bo kurde, boję się takiego challenge, bo są takie z kosmosu czasami. Nie wiem, czy to jest in? A, i to jest in. No totalnie źle zagrałem w tym cornerze. Przysnęło mi się. Zwyczajny podjazd. Myk. Kick-offik. Gościu weźmie boosta niestety. Czy Mori tutaj zaczaruje? Dobra, challenge'uję go w takim razie. On mi szuka bumpa, czy nie? Nie, Mori po prostu sobie wjedzie mi do bramki, z tego co widzę. Dobra, <laughs> to muszę to wybronić. <laughs> Ale przesada by była, jakby mi strzelił z czegoś takiego. Dobra, i Moriego challenge'ujemy na raz, myk i oddamy od razu strzał. No i to 50 było bardzo takie git. Ale, o, ale jeszcze raz to powiem. Gram hitboxem Octane'a. Gram hitboxem Octane'a, bo gram Fenkiem albo Octane'em, no po prostu. I tragicznie mi się gra. Nie czuję totalnie komfortu z prowadzenia akcji, z grania defensywy. Wiecie, że jakbym rotował, to bym do tego cofnął? Widzowie, nawet na Grand Championie 3 czy tam SSL-u, nie wiem co to jest, Grand Champion 3. Nie poddawajcie się, wracajcie do tej defensywy. Dobra, myk, do prawej strony. Ech, te kick-offy. No co jest? Co jest? Ja go nie kopnąłem, ta? Jajca. Jajca jakieś, naprawdę. Dobra, ja sobie wezmę tego backboosta, bo się zrespi teraz, dzięki. Sfejkujemy go. Mori ze strzałem. Wow, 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 to było ryzykowne. Mori? Mori? Aha. No tak właśnie sądziłem, że będzie... Wiecie co myślałem, że właśnie będzie fejkował, nie odda strzału i będzie low 50. Ale on zrobił jeszcze coś lepszego. Stwierdził, że pojedzie do siebie. No to co, ja na razie strzelam takie bramki z kontry tym autem. Ale to już daje do myślenia. Ja tutaj nie czuję się na siłach. Wezmę sobie tą, podjadę tak do... No, to tyle było. W ogóle gram jak debil. Dobra, spróbujmy przyspeedować na tym kick-offie, bo na razie slowy robiłem. Okej, no i coś tam nie coś wyszło. Ja cię kręcę, ja cię kręcę. Nie dotknąłem tej piłki, rozumiesz? A chciałem ją zagrać do cornera. Chciałem ją jakby zagrać do cornera. Zacz tu. Tu miał być hitek do cornera. No ale nie poczułem, nie poczułem. Dobra, 3-5, na spokojnie, z tego się wraca. Ja przegrywam każdy kick-off, to też jest problematyka tych jedynek. Dobra, on to wysejwuje na spokojnie. I moje strzały nie są w ogóle groźne. To jest in? Nie. Okej. Dobra, wezmę sobie stąd boosta, a później piłkę. Myk. <laughs> Ja mu cały czas pakuję na pustą <laughs> te bramki. Ja nie wiem, jak to wygląda, ale 4-5. Jeszcze jedno, no spokojnie. Z do urobienia. Teraz znowu szybszy kick-off zrobimy. Saje fajnie, tylko że ja znowu wylądowałem w piłce jakby. W sensie pod piłką. Fake. Dobra, Mori to musi wyklirować. Fake.
O kurde, ja nie wiem, co się dzieje teraz. Dobra, wzięliśmy mu boosta, wzięliśmy mu boosta. Przebitka. Mori, zagranie do mnie, okej. Fake. Mori mi to musi podać. Zagramy sobie to do tej. Co się dzieje w tym Rocket League'u? To jest niepoważne. Myk. Nie! Rotuj, rotuj, Patryk. Fake. Moriemu piłka spadła. Musimy to challenge'ować. Mori ma. Kurde, <laughs> w dupę. Mori wziął sesetę i nie zdążyłem skontrować, bo nie miałem boosta. Mori gra jakiś bounce dribbling, co? Co on robi? On gra ze mną na czas? <laughs> Co tu się dzieje? Zostawię. No, właśnie. Co? Jakim cudem w ogóle on mnie tak przebił? Mori co zrobi? <laughs> Co on robi? Co on robi? <laughs> Ta gra jest niepoważna. Ja specjalnie to oglądałem, bo chciałem się dowiedzieć, co on od dupcy. I patrz. <laughs> Specjalnie to oglądałem. Dobra, zrobimy sobie comeback. 4-6, no bo co, no tutaj. Nie zrobimy sobie comebacku. Nie zrobimy sobie comebacku, bo nie umiem tym grać. Dobra, jeszcze dwie bramki. Jeszcze dwie bramki. Fajnie by było skombakować, ale to nie widzę tego. Zrobimy sobie fejka. <laughs> Jeszcze jedna bramka. Widzieliście? Widzieliście, jak ja leciałem w tym powietrzu? Jestem w tym czy aucie czuję się jak totalne drewno. Okej. <laughs> 7-7, widzowie. Powrócił. Powrócił z dalekiej podróży. Zrobimy sobie fejka. Okej. I bumpnąć Moriego teraz. Dobra, nie damy rady. Nie wiem, co Mori wykombinuje. Ja pierdzielę, ale by było, jakbym stracił teraz. O! Mori by stary stracił z kontrataków, czaisz? 7-7. Dobra.
<laughs> No i mamy, proszę państwa, 8-4, także powrócone do gry zostało, ale ja się nie nadaję, ja nie gram tym Lamborghini, naprawdę. Nie nadaję się do grania tym Lamborghini. Mam nadzieję, musicie sami przetestować, bo ja jestem beznadziejny w płaskich samochodach. Mi tam, no, zobacz w ogóle ten hitbox. <laughs> Przecież to auto to podskoczy, to ten hitbox w ogóle jest tak nieodwzorowany, że mi się ciężko drybluje. Jeszcze pokażę wam właśnie tą ciekawostkę. Wejdziemy sobie na free play i zobaczcie to. Zobaczcie ten temat. Podjadę do piłki i to jest tak samo jak z tą formułą. Masz taką sytuację? Zobacz, zrobisz jumpa i ty piłki nie dotykasz, tak? No i nic by w tym dziwnego nie było, gdyby nie fakt, że przenikasz przez połowę tej piłki. Także, no, sytuacja jest jaka jest. Moi drodzy, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że zobaczyliście właśnie, jak się w ogóle, jak jedynki gram takim flatcarem, takim nowym z DLC, co w ogóle hitbox nie jest odwzorowany. Wiadomo, nie będę tutaj słodził, znaczy mogę posłodzić, fajnie auto wygląda. Graficznie, designowo, no i w ogóle i szczególe piccolo, ale do gry dla mnie w formie perme totalnie się nie nadaje, nie potrafię nim grać. Także trzymajcie się cieplutko i widzimy się już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że prędzej niż tydzień to będzie, no wiecie, następny odcinek. Trzymajcie się, moi drodzy. Do następnego.